22 lipca 1952 roku w Polsce została uchwalona tzw. Duża Konstytucja, która była wzorowana na Konstytucji Związku Radzieckiego z 1936 roku.
Ej, co ty czytasz? To nie ta konstytucja.
Co? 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 Okej. Od początku. Pierwsza polska ustawa zasadnicza została uchwalona 3 maja 1791 roku. Była to druga konstytucja na świecie i pierwsza w Europie. Została zaprojektowana w celu zlikwidowania obecnych od dawna wad, opartego na wolnej elekcji i demokracji szlacheckiej systemu politycznego Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Obojga.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Konstytucja zmieniła ustrój państwa na monarchię dziedziczną, ograniczyła znacząco demokrację szlachecką, odbierając prawo głosu i decyzji w sprawach państwa szlachcie nieposiadającej ziemi, tzw. Gołocie, wprowadziła polityczne zrównanie mieszczan i szlachty oraz stawiała chłopów pod ochroną państwa, w ten sposób łagodząc najgorsze nadużycia pańszczyzny.
Głównym powodem upadku kraju było nadużywanie prawa liberum veto, które od 1652 roku pozwalało każdemu posłowi na zerwanie Sejmu i odrzucenie wszystkich przyjętych przez niego uchwał. Korzystając z takiej możliwości, magnaci, a nawet agenci działający na rzecz państw ościennych mogli z łatwością przekupić jedną lub więcej osób, aby odrzucić jakiekolwiek niewygodne z ich punktu widzenia reformy. Jedynie tzw. Sejm Skonfederowany był wolny od liberum veto. Sejm Czteroletni, zwany też Sejmem Wielkim, który przyjął Konstytucję 3 maja, był właśnie takim sejmem. I tylko to pozwoliło na przyjęcie radykalnych, jak na ówczesne czasy, reform. Konstytucja 3 maja miała być odpowiedzią na pogarszającą się sytuację wewnętrzną i międzynarodową Rzeczypospolitej Obojga Narodów, która jeszcze 150 lat wcześniej była jedną z największych potęg europejskich i największym krajem w Europie.
Niestety konstytucja obowiązywała tylko przez rok, zanim została obalona przez armię rosyjską wraz z Konfederacją Targowicką W wyniku przegranej wojny polsko-rosyjskiej.
Dzień 3 maja został uznany świętem Konstytucji z 3 maja. Obchody tego święta były zakazane podczas rozbiorów i w czasie II wojny światowej i podczas rządów komunistycznych. Ostatecznie obchody zostały wznowione w 1989 roku, a od 1990 roku jest obchodzone jako święto narodowe.